Spójrzmy na zadanie kolejne. Tu także będziemy wykorzystywali ten wzór, czyli możemy sobie zapisać, że 1 trzecia do potęgi x równa się 3, a 3 to po prostu 3 do potęgi pierwszej. Jeżeli natomiast spojrzycie sobie tutaj na lewą stronę, to też byśmy chcieli mieć trójkę. Trójka to będą 3 pierwsze, czyli my byśmy chcieli odwrócić to, co mamy w podstawie. A w jaki sposób to zrobimy? Otóż musimy dostawić minus do wykładnika. Czyli jeżeli z 1 trzeciej chcemy zrobić 3 pierwsze, to tu się musi pojawić minus, czyli mamy do minus x. Tu mamy 3 do potęgi pierwszej. Oczywiście 3 pierwsze to będzie 3. I teraz mamy już takie same podstawy, czyli przyrównajmy wykładniki. No i żeby wyznaczyć x, obie strony podzielimy przez minus 1, czyli x wynosi minus 1. No i faktycznie 1 trzecia do potęgi minus pierwszej wynosi 3. Tutaj podobnie mamy 1 dziesiątą do x, ale zapiszmy tą 1 dziesiątą już w postaci ułamka zwykłego. Równa się 10 do potęgi szóstej. My z 1 dziesiątej chcemy zrobić 10, czyli 10 pierwszych. Czyli zauważcie, że odwracamy ten ułamek, który mamy w podstawie, zatem musimy dostawić minus do wykładnika potęgi. 10 pierwszych to 10. Mamy takie same podstawy, czyli przyrównujemy wykładniki. Obie strony dzielimy przez minus 1, zatem x wynosi minus 6. No i 1 dziesiąta do minus szóstej to tyle samo, co 10 do potęgi szóstej. No dobra, lecimy z kolejnym przykładem. Mamy 5 dziesiątych do x równa się 1 128. 5 dziesiątych możemy sobie skrócić przez 5, czyli wówczas mamy 1 oraz 2, czyli 1 drugą do potęgi x równa się 1 128. No i teraz 1 128 może być zamieniona na 1 drugą, no bo mamy tak, 1 druga razy 1 druga, ile tych liczb tutaj będzie? Mam tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli tak, jeżeli mnożymy sobie jedynki przez siebie, to na pewno będzie 1. Sprawdźmy mianowniki. 2 razy 2 to 4, 8, 16, 32, 64. No i 64 razy 2 to będzie właśnie 128. Czyli tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 razy 1 drugą. Czyli możemy zapisać, że mamy 1 drugą do x równa się 1 drugiej do potęgi siódmej. Mamy takie same podstawy, czyli x jest równy 7. To będzie nasza odpowiedź.
Spójrzmy na podpunkt D. Mamy 25 setnych do potęgi x równa się 16. 25 setnych można sobie skrócić przez 25, czyli mamy 1 oraz 4, czyli 1 czwartą, równa się, no i szesnastkę można zapisać w postaci czwórki, no bo 4 do kwadratu da nam 16. Czyli my po lewej stronie także chcemy mieć czwórkę, czyli musimy zapisać odwrotność tego, co mamy w podstawie. Odwrotność, czyli 4 pierwsze, no i wówczas dostawimy minus do wykładnika, równa się 4 do kwadratu. 4 pierwsze to 4. No i mamy takie same podstawy, czyli przyrównujemy wykładniki. Obie strony podzielimy przez minus 1, czyli x wynosi minus 2. No i to będzie odpowiedź. Spójrzmy także na podpunkt E, to zapiszmy, że mamy tak 2 dziesiąte do potęgi x równa się 125. 2 dziesiąte możemy sobie skrócić, uprościć przez 2, czyli otrzymamy wówczas 1 piątą do x. No i 125 to będzie 5 do potęgi trzeciej, no bo to będzie 5 razy 5 i jeszcze razy 5. Czyli jeżeli tutaj chcemy mieć piątkę, no to musimy mieć 5 pierwszych, czyli odwrotność tego, co tutaj znajduje się w podstawie, a więc zapisując 5 pierwszych, dostawiamy minus do wykładnika potęgi. 5 pierwszych to 5, czyli 5 do minus x równa się 5 do potęgi trzeciej. Zatem mamy takie same podstawy, czyli minus x równa się 3. Obie strony dzielimy przez minus 1, czyli x wynosi minus 3. No i spójrzmy na podpunkt f, 1 szósta do x równa się 1 216. Zatem 1 216 to będzie nic innego jak 1 szósta do potęgi trzeciej. No bo 1 do sześcianu to 1, 6 do potęgi trzeciej to 216. No i tu już mamy odpowiedź, x wynosi 3. Podpunkt G spójrzmy. 1 trzecia do x równa się pierwiastek z 3. No i tu będziemy wykorzystywali taki wzór. Czyli jeżeli chcemy pozbyć się tego symbolu pierwiastka, to znaczy, że liczbę podpierwiastkową podnosimy do potęgi m podzielić przez n. To jest pierwiastek stopnia drugiego. Trójkę mam podniesioną do potęgi pierwszej. Czyli zapiszmy, że tu mamy tak 1 trzecią do x, a po prawej 3 do 1 drugiej.
Następnie zamiast 1 trzeciej zapiszmy 3 pierwsze i wówczas do minus x równa się 3 do 1 drugiej. 3 pierwsze to 3, zatem minus x równa się 1 druga. Żeby wyznaczyć x, obie strony musimy podzielić przez minus 1, czyli x to minus 1 druga. No i ostatni podpunkt w tym zadaniu, czyli 1 druga do potęgi x równa się 2 pierwiastki z 2. Zamiast 1 drugiej zapiszemy sobie dwójkę, czyli 2 pierwsze, czyli 2 pierwsze mamy do minus x, a tutaj mamy 2 do pierwszej razy, ponieważ pomiędzy dwójką a pierwiastkiem mamy mnożenie, razy pierwiastek z 2, a pierwiastek z 2 to 2 do 1 drugiej, tu także korzystamy z tego wzoru. 2 pierwsze to 2, natomiast po prawej stronie mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach. Wówczas wykładniki dodamy, czyli 1 plus 1 druga, no to 1 cała 1 druga. Mamy takie same podstawy, czyli przyrównujemy wykładniki. 1 i 1 druga to 3 drugie. Obie strony dzielimy przez minus 1, czyli x to minus 3 drugie. No i to będzie tutaj nasza odpowiedź.